Czego tu?
Rosa var Aatre mnie oczekuje. Mam jej udzielić lekcji fechtunku.
Chodź za mną, panienka już czeka. Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Nie.
Dobra walka. Jesteś znacznie lepszy niż ten poprzedni.
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
Musicie zaostrzyć straż. Powiedziałem, że mam cię uczyć fechtunku i od razu mnie wpuścili.
Mówiłam ojcu, że to banda idiotów. Jeśli nie jesteś instruktorem, to kim? Przyszedłeś nas okraść? Zabić? Mów!
Spokojnie, nic z tych rzeczy.
O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki? Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna var Aatre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Wybaczcie, ale chyba się pogubiłem.
Nie ty pierwszy. Już wyjaśniam. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda.
Jestem wiedźminem. Szukam...
Wiedźminem! Wspaniale! Zawsze chciałam poznać Wiedźmina. To takie ekscytujące!
Co jest takie ekscytujące?
Życie na krawędzi, zmagania z monstrami, sypianie pod gołym niebem. Ach, to musi być cudowne!
Szczególnie jak walczysz z Zeuglem, stojąc po szyję w ściekach.
No tak, to może być pewna niedogodność. Zaraz, zdaje się, że chciałeś o coś zapytać.
No i pognałem za tym bratkiem aż do ogrodu.
I co, dopadłeś go?
A gdzie tam? Zwinny był i szybki jak kocur. Przez tę dziurę na tyłach przelazł.
Akrobata jakiś pewnie.
Możliwe. Obie panienki lubią takich dziwaków.
Czarni, Redania. Byle płacili i nie.
Interesujące.
Po całym mieście chodzą słuchy, że lubisz takich jak ja. Nie ma co się opierać, kwiatuszku.
Dla ciebie panno var Aatre. I lepiej stąd zniknij, kwiatuszku, zanim doniosę na ciebie ojcu. Kim jesteś? Co tu robisz? Odpowiadaj natychmiast, bo wezwę straż!
Wybacz pani, że się zakradam. Jestem Geralt, przyjaciel Barda Jaskra.
Geralt z Rivii? Ten słynny wiedźmin z pieśni?
Co tu robisz, przybłędo? Jak się tu dostałeś? Nikt nie wchodził od frontu. Klnę się na wielkie słońce, panienko.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Ja też.
Dobra walka. Jesteś znacznie lepszy niż ten poprzedni.
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
Czy ja mam omamy? Wydawało mi się, że już rozmawialiśmy w ogrodzie.
W ogrodzie? A tak, w ogrodzie. To mówiłeś, że po co przyszedłeś? O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki? Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna var Aatre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Zaraz to z tobą rozmawiałem w ogrodzie?
<laughs> Oczywiście, że ze mną. A co, Roza postanowiła sobie z ciebie zażartować? Nie gniewaj się. Bawimy się tak od dzieciństwa. Zawsze wszyscy nas mylili.
Możecie mi łaskawie wyjaśnić, co tu się dzieje? Która z was spotykała się z Jaskrem?
Bez nerwów, trenerze. Już tłumaczę. Edna wysyłała
Chcę się zobaczyć z Rosą var Aatre.
O, żebyś ty wiedział, co ja chcę. Panienka Roza nie widuje się z byle kim.
Jestem Geralt z Rivii, wiedźmin.
Jak się panienka Roza zmieni w strzygę, jej ojciec na pewno po ciebie pośle. Na razie się na to nie zanosi, więc nic tu po tobie. Żegnam.
Dziękujemy. Wiedźmina nie poszukujemy.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Ale pani to wiedźmin. Tak mówił jeszcze przed chwilą pod drzwiami.
Kapitanie, czy naprawdę uważasz, że Rosa var Atre będzie trenować z byle gamoniem, który mieni się szermierzem? Otóż ród var Atre zawsze stawiał na najlepszych. Dlatego tatko zatrudnił Wiedźmina. Prowadź go do sal treningowych, migiem!
Tak jest, panienko.
Jestem nowym kucharzem.
A to, co ci wystaje zza pleców, to noże kuchenne?
Zabieraj się stąd, przybłędo!
Czego tu? Nie szukamy kucharza, nie słyszałeś? Wypierdalaj.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Ale pani jeszcze przed chwilą mówi, że jest kucharzem. To oszust!
<laughs> Widzisz, Fryderyku? Mówiłam ci, żebyś nie żartował ze strażnikami. W ogóle nie mają poczucia humoru. Zaprowadź pana de Bergerac do sal treningowych. Migiem!
Tak jest, panienko.